Przystosowane do tego, żeby ewentualnie przypiąć do paska.
W grudniu legionowscy strażnicy miejscy weszli w posiadanie działającej na podczerwień kamery termowizyjnej. Urządzenie jest poręczne, proste w obsłudze i zwłaszcza zimą może im oddać nieocenione przysługi. Głównie podczas kontrolowania miejsc, w których zwykli przebywać bezdomni. Pierwsze testy nowego sprzętu wypadły pomyślnie.
Bez większego problemu, bez większego wysiłku, kierując taką kamerą na budynek czy na odpowiednie miejsce, będziemy z łatwością ustalać, czy w danym miejscu jest gdzieś źródło ciepła, czyli jest osoba, która potencjalnie może tam przebywać, bądź ewentualnie, czy należy wejść gdzieś i jakieś zakamarki danego pustostanu sprawdzić.
Jeśli chodzi o dzikich lokatorów, nowe urządzenie pomoże też namierzać tych, którzy dzicy są całkiem dosłownie. Tyle, że od pomieszkiwania w czterech kątach wolą pobyt na łonie miejskiej przyrody. Doświadczenia służb z innych regionów kraju dowiodły, że w walce z buchtującym wrogiem kamera termowizyjna stanowi przydatny oręż.
trzystu metrów widać.
My również już ją w tym roku wykorzystywaliśmy, to urządzenie, pod kątem takim, gdzie była odłownia i na przykład były podsypywa-, podsypywane y, ziarna kukurydzy czy jakaś karma dla tych dzików, żeby te dziki można było odłowić, ale na przykład zbliżamy się po zmroku do odłowni i chcemy nie spłoszyć tej, tej, tej zwierzyny dzikiej i właśnie ta kamera służyła temu, żeby zobaczyć, czy zwierzyna jest w tym momencie, a być może nawet czy jest w środku, w tym urządzeniu w odłowni.
Choć strażniczy nabytek ma w nazwie słowo kamera, nie rejestruje obrazu. Po zmroku pozwala natomiast funkcjonariuszom dostrzec to, na co wcześniej musieli przemykać oko.
Praktycznie bez wysiadania z radiowozu, jadąc, patrolując teren Legionowa, a zwłaszcza tereny na przykład leśne, możemy spokojnie ustalić przez to urządzenie, czy choćby nawet teren zalesiony ulicy Prymasowskiej na przykład, czy w tym lesie ktoś jest i na przykład chciałby wyrzucić śmieci bądź wyrzuca, jest z jakimś workiem, czy wychodzi z psem, czy ten pies jest luzem.
Kamera termowizyjna dla Straży Miejskiej kosztowała niespełna dziesięć tysięcy złotych.